Witajcie w poniedziałek, ja już zrobiona, bo wracamy do naszej rutyny. Tak. Kaczkę masz i świnkę, chcesz pokazać? Tak. Jest świnka. Jak robi świnka? Dokładnie tak. A to jest kaczka. Jak robi kaczka? Jakbyście nie wiedzieli, jak robi kaczka, to tak robi kaczka. Czekaj. Proszę bardzo, dziękuję. <laughs> Tak więc wracając do tematu, wracamy do naszej rutynki. Już widzieliśmy świnkę, dziękujemy. <laughs> Dziękuję, mamo. Błażej wychodził rano, mówił, że jest lekki przymrozek, więc zobaczymy, jak będzie, jak my będziemy wychodzić, czy się coś zmieni w tej kwestii. No ciepło nie jest, dlatego ja taka jestem trochę ubrana warstwowo, niekoniecznie lubię, jak to tak wygląda z tym swetrem, ale po prostu było mi zimno i w samej koszulce nie było opcji, żebym się, żebym tak została. Poniedziałek, wracamy do żywych. I oby już w tym roku żadna choroba się nas nie imała. Dzieci teraz już dochodzą do siebie, tak więc jest w miarę okej. Jest tak przepiękny poranek dzisiaj. Po prostu ten wschód słońca, który tutaj był, no coś cudownego. Jest mroźno, ale jest bardzo, bardzo ładnie. Więc mamy dzisiaj całkiem przyjemne okoliczności przyrody, pomimo że, no tak jak mówię, jest mroźno i nawet widać po dachu tego domu, który widzicie w kadrze, że no jest lekko przymarznięte. A przez ten ostatni huragan to nam wyrwało gościa z korzeniami, słuchajcie. I skąd święty Mikołaj ma wiedzieć, gdzie się zatrzymać? Córka wojowała, wojowała, w końcu usnęła. A ja chodzę i szukam swojego statywu do telefonu. Mam taki, wiecie, ten leciutki, mały z Akumteka, <laughs> czy jak on się tam nazywa. Na Allegro go zamówiłam jakiś czas temu i bardzo dobrze mi się sprawdzał. Gdzieś go wcisnęłam po prostu. Więc wzięłam ten duży, którym nagrywamy podcasty. No jakoś sobie muszę poradzić. Mój mąż to jest jednak gość. Podpowiedział mi, zastanowił się chwilę i podpowiedział mi, żebym sprawdziła koło airfryera w kuchni. I okazało się, że był tam, tylko go przesunęłam miską z jabłkami i w życiu bym go nie znalazła. Powiem wam, że chyba wyszłam z wprawy, bo <laughs> normalnie nagranie tego filmu zajęło mi godzinę czasu. Taką, wiecie, i to już byłam przygotowana, w sensie takim nie musiałam się malować i tak dalej, bo zrobiłam to wcześniej. Jeden film. Ja nie wiem, jak ja kiedyś nagrywałam trzy filmy. Ale to mi się faktycznie i tak pół dnia na tym schodziło.
No ale nic, zobaczymy. Jak mi się go uda jeszcze dzisiaj wyedytować, jak dzieci będą współpracujące, to wyjdzie po tym vlogmasie, którego widzicie teraz, czyli jego wrzucę, vlogmas będzie rano jak zawsze, a film będzie jakoś po południu. A jeżeli nie, no to następnego dnia, bo to wszystko zależy od tego, jak bardzo dzieci będą współpracujące. I jeszcze muszę zaraz zejść na dół, jak tylko tu posprzątam, bo dostałam powie- powiadomienie, że nowe pudełko z HelloFresh mi przyszło, bo znowu dostaliśmy od nich kupon, tak więc wiecie, jedzonko to jest coś, co zawsze się w domu przyda, szczególnie, że ja lubię HelloFresh, lubię z nimi gotować. Idealna okazja. Chwila prawdy. <laughs> Haha. Nie wiem czemu, ale mnie się wydawało, że to pudełko będzie w środę, a nie dzisiaj, tak więc trochę się zaskoczyłam, jak dostałam powiadomienie, że zaraz będzie ku-, ale wami potrzęsłam, że zaraz będzie kurier. Bardzo wami trzęsę dzisiaj, co? Stawimy może tak, żeby było lepiej. Zobaczmy sobie, jakie to, bo ja już nie pamiętam, jakie przepisy mamy w tym tygodniu. A gdzie jest trzeci koleżanek? A, jest. Więc tym razem mamy Golden Crumbled Chicken, czyli pewnie tak, tu jest jakiś y, pierś z kurczaka w panierce i będą frytki albo z marchewki, albo z batatów, chyba z marchewki. I tu jakieś pióre i groszek. Ciekawe. Tutaj mamy pomodoro pasta, czyli coś z dedykacją dla naszego syna. I ostatnie, co mamy, to jest chyba coś, co już kiedyś mieliśmy, czyli e, butter chicken curry, ale z tego, co pamiętam, Błażejowi to bardzo smakowało. Dzieci nasze też lubią ryż, tak więc oni w dalszym ciągu mają ofertę, którą ja Wam podlinkuję na dole. Tam jest chyba pięćdziesiąt procent na pierwszego boksa, jeżeli zamawiacie pierwszy raz, e, więc warto się z tym zapoznać. Już w tym momencie chyba nie dają tego darmowego deseru, ale w dalszym ciągu boksy za pięćdziesiąt procent to myślę, że to jest w dalszym ciągu e, całkiem nie, niezła oferta. Tym bardziej, że tak jak mówię, my lubimy z tym gotować, ja lubię z tym gotować, bo ja z tym gotuję. <laughs> Oni lubią to jeść. Mają bardzo fajne przepisy i dodatkowo możecie sobie, to nie jest też do końca tak, że na ślepo totalnie jedziecie, tylko możecie sobie edytować, jakie te przepisy Wam bardziej pasują. Ja tylko raz dostałam pudełko na ślepo, bo zapomniałam sobie anulować subskrypcji i po prostu przyszło nam jedno pudełko więcej, a ja, no ponieważ tego zapomniałam o tym, no to też nie wybierałam <laughs> tych posiłków, ale też były dobre. Tylko tyle, że ja po prostu, oni bardzo często do pudełek dają burgery, no a burgery nie są dobrym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o to, żeby Błażej je sobie zabrał do pracy. No i nasz syn też za bardzo nie przepada, tak więc ja wolę wybierać takie dania, które wiem, że my wszyscy prędzej zjemy, no bo dzięki temu Ułatwiam sobie życie, a nie utrudniam, tak? Tak więc dobra, idę, bo już tak wam i tak telepię, że masakra. Córka jeszcze śpi, więc mam jeszcze czas, żeby zjeść drugie śniadanie i wypić sobie kawkę, bo już chyba nic więcej i tak nie zrobię, zanim ona wstanie. No a potem w drogę, żeby odebrać starszaka z przedszkola tradycyjnie. Taki dzień, dzień jak co dzień. W tym tygodniu był Late, Late Toy Show, to się chyba tak nazywa. Mówiliśmy wam o tym w zeszłym roku.
Mam jabłko.
Tak, masz jabłko. I w zeszłym roku też nasz syn dostał takie pudełko kartonowe ze słodyczami, no i tym razem też było dla niego przewidziane. Dostał je dzisiaj, dlatego że no nie było go ani w czwartek, ani w piątek, ale on już tutaj tupa, tupie nogami, bo on chciałby to zjeść. Natomiast kiedy to zjemy, synu? Po...
O, wiecie.
Po obiedzie, dokładnie. Dla przypomnienia tak wygląda dzisiejszy obiad. Mój nie będzie tak wyglądał, mój będzie wyglądał trochę inaczej, zaraz wam pokażę. Czy to jest close enough? Nie wiem, <laughs> ale tak. Tu jest jeszcze wersja mini, tak mniej więcej wyglądają. I wersja Błażeja do pracy, z tym, że jeszcze będę musiała tu upchnąć jednego kotleta. W normalnych warunkach jutro dostalibyśmy naszą paczkę z Polski, dlatego że jeżeli zamawiam paczkę i mama mi ją nadaje w środę, to zwykle, jeżeli jest to paczka taka powyżej trzydziestu kilogramów, tak mi się wydaje, to ja ją zamawiam przez D P D, w sensie nie tyle ją zamawiam, zamawiam ją przez Speedpack, nie przez D P D bezpośrednio, dlatego że któreś z Was kiedyś mi polecała zamówienie przez D P D, dostałam nawet info o jakimś kodzie rabatowym, ale to i tak mi wyszły jakieś takie pieniądze masakryczne, że mi się bardziej w dalszym ciągu opłaca ze, ze Speedpacka <laughs> korzystać. Jak ich zamawiam, to zwykle oni za pośrednictwem D P D te mniejsze paczki są w stanie dostarczyć właśnie już we wtorek. No ale przez to, że był ten cały sztorm z imieniem na D, którego <laughs> nie pamiętam, jakiś tam Derek czy inny, na pewno nie Derek, inaczej się to nazywało, ale um, oni mieli problem, no bo promy nie, nie, nie chodziły, były odwołane, więc w związku z tym wyniknęły opóźnienia. No i y, zobaczymy, jakby nasze paczki już są podobno w Irlandii, no i będą je dzisiaj ładować, ale może być opóźnionko, więc no szanse, że dostaniemy jutro w dalszym ciągu są, ale nie są jakieś bardzo duże. Tak samo jak w końcu dostałam update, jeżeli chodzi o śledzenie mojego kalendarza adwentowego naklejkowego od Kingi Bujojej. Normalnie masakra, jak to długo trwa. Już trzy tygodnie idzie. No, hit. Jest w Dublinie na odprawie celnej. Miejmy nadzieję, że szybko go wypuszczą i że dostanę go w tym tygodniu, bo to i tak <laughs> będzie już połowa grudnia. Ale nie szkodzi, ja go znając życie w związku z tym i tak otworzę na raz, skoro nie miałam e, okazji otwierać go każdego dnia, pomimo że tak sobie zaplanowałam, że jeden kalendarz od tamtej dziewczyny, który dostałam, o którym wam już wspominam któryś raz, jego otworzyłam na raz i myślałam, że ten od Kingi będę sobie otwierała codziennie.
Nie było mi dane, no więc też będzie otwarty na raz. A, i idzie w, przecież w paczce kalendarz adwentowy z Bourjois. Kolejny. <laughs> Spóźniony, także... A, no widzicie, takie warunki nie bardzo, pomimo że człowiek stara się wszystko rozplanować, żeby to było na czas, no ale nie wychodzi. Nie wychodzi.
Wracam do domu. Poniedziałek już za mną. Cieszę się niezmiernie. Trudny dzień. Kolejny. Natomiast powiem wam, że żona mnie rozpieszcza, bo raz, że obiadek z wczoraj, super kotleciki, a już wysyłała mi, e, dostałem tam fotkę, co będzie na jutro, no wygląda to przednio, fajnie, fajnie. Ale powiem wam, że dzisiaj był jeszcze o tyle dziwny dzień, bardzo nietypowy. Bardzo dużo newsów spłynęło do mnie konkretnie, a mianowicie w ciągu dosłownie chyba pół godziny dowiedziałem się, bo o jednej osobie nie wiedziałem, o, że dwie osoby u nas w pracy chorują na raka. Jedna została w czwartek albo w piątek przewieziona do szpitala, a o drugiej po prostu się dowiedziałem przy tej okazji również. I chwilę później inna pani przyszła i powiedziała mi, że się zaręczyła. Ona ma pięćdziesiąt parę lat, jest ze swoim partnerem, a obecnie już narzeczonym od dziewięciu lat. Postanowili sfinalizować całą sytuację i w maju będą brali ślub. Także powiem wam, emocjonalny rollercoaster. Takich rzeczy nie można przewidzieć. No, życie w pigułce bym powiedział, że i te, i te takie niezbyt pozytywne, zmieniające życie newsy i wręcz przeciwnie. No, powiem wam, dawno nie miałem takiej sytuacji, żeby, żeby aż tak to było. No, trudna, trudna akcja pod tym względem. No, ale co zrobić? No, mi się światło kończy. Światło mi się skończyło, musiałem tutaj lampkę włączyć, jest bardzo ciemno. Normalnie tego nie robię, bo też rozprasza to innych kierowców, jak się tak jedzie. No, ale wyjątkowo, żeby, żeby było mnie widać. Także powiem wam, że taki, taki dziwny dzień. Rzadko się zdarzy, żeby aż tyle informacji docierało w jednym momencie, tak e, skrajnych, bardzo mocno. Jest to takie dość ciężkie. Natomiast co wam chciałem jeszcze na koniec powiedzieć, że w tym tygodniu, przez to, że to jest taki trudny tydzień dla studentów, w bibliotece od poniedziałku do czwartku, bo wtedy jest najwięcej ludzi, przez dwie godziny dziennie przychodzi do nas fundacja, która zaczęła działać w sumie na samym początku na kampusie, teraz już rozszerzyli swoją działalność i oni mają psy, które to psy są trenowane dla ludzi z różnymi problemami. Głównie jeżeli, jeżeli się dobrze orientuję, to chodzi o autyzm.
Ale też te psy mają być dla ludzi jakimś rodzajem wsparcia psychicznego i w tym, w tych właśnie trudniejszych okresach dla studentów zaczęli od już kilku miesięcy bywać u nas w bibliotece, na pewno bardziej na, na Instagramie, gdzieś tam wam to pokazywałem. I teraz są właśnie każdego dnia przynajmniej po dwie godziny i no jest duże zainteresowanie. Jak któregoś razu były szczeniaki, że przyprowadzili szczeniaki, które zostały wybrane do, do treningu i było ich tam chyba, chyba sześć tych szczeniaków było. No to powiem wam, że takie branie miały. Biedne, ja potem przyszedłem tak, miały być dwie godziny, ja przyszedłem już po jakiejś tam godzinie z haczykiem i patrzę, że te pieski już takie małe, ten zmęczone, zmechacone, już widać, że siły nie mają, mówię, nie, nie będę już zaczepiał, bo i, i spały i w ogóle, zresztą psów nie wolno jak, jak śpią zaczepiać, to, to jedna kwestia, ale może i miałem, miałem chęć na interakcję z tymi szczeniakami, ale widziałem, jak one są wypompowane, ile osób tam było i jakie było, jaki harmider był wokół nich, nie, to już biedne sobie, przynajmniej tego jednego gościa już mniej będą miały <laughs> tam przy sobie, ale na pewno zawsze jest tak, że jest duże zainteresowanie, jak pojawiają się u nas psy i to jest fajnie. O, akurat mi królik uciekł spod kół, bardzo dobrze, nie rozjechałem go. A propos zwierzątek, swoją drogą, jeżeli, jeżeli o to chodzi, to tutaj dużo zwierzątek uratowałem <laughs> do swego czasu. Miałem kiedyś taki tydzień, że dwa koty, lisa, i już nie pamiętam ile, ile też właśnie chyba zające też były. No to jeden, jeden był taki tydzień, że naprawdę ileś tych, tych zwierząt jak jeździłem i też były takie godziny już e, późniejsze, no że udało mi się nie, nie rozjechać tych biednych zwierząt, które tutaj próbują sobie przez tą drogę przeskoczyć. Zwierzęta na pewno poprawiają humor. Nie wiadomo, że nie wszystkim, ale, ale większości ludzi. Także na pewno w trakcie trudnych takich sytuacji, jak ktoś ma, ma jakieś tam, ma chęć na interakcję ze zwierzętami, no to na pewno poleca się, żeby, żeby akurat z tego w miarę możliwości skorzystał.
Powiem wam, że jestem dumna z tych elfów. <laughs> Namalowałam minionki. Już miałam to zrobić wczoraj, tylko zapomniałam. <laughs> Na szczęście dzieciaki nie zdążyły zjeść wszystkich bananów, więc plan się udał, ale no cudne są.